Fuck. Did you see where Gould went?
I can't see anything through the smoke.
Let's get down there. He might be hurt.
Siema, jestem Bizonej, witam serdecznie w najnowszym Spec Opsie.
This just in, tourism up an astounding 3,000% as a fresh wave of Americans make Dubai their vacation destination of choice.
I lecę do przodu.
When asked what he thought of these fresh new faces, a local Dubai man had these words to say.
Co, gościu siedzi na kiblu, czy jak? Co takie odgłosy wydaje? Nie wiem. Nieważne, chłopaki, dawajcie ze mną. Ja idę do przodu. Trzeba odbić Groda, czy jak Gloda.
Check it out. Signs of the revolution.
Bullshit's what it is.
A.
Dubai's dying and everyone's trying to help it along.
Idźcie stąd, ptaszory. Hot sun, cooled sun. Aha. Super. Co to jest? Freedom grows from bloodlight sand? Blood, to jest dy, by, nie wiem. Czyli wolność rośnie z krwawego piasku? <laughs> Nie, nie jestem dobry z angielskiego. Better this than slavery. Lepsze to niż
What the hell?
He's in ACU.
It means he's 33rd.
niewolnictwo.
You think the CIA did this?
Can't be. Guy's been rotten too long.
Jo.
Oh my God.
Who the hell would do this?
That's not something I want to think about right now.
Heads up, soldiers, 12 o'clock.
They spot us?
Not yet.
Ogólnie ogarnąłem sobie lepszą brońkę, inną. Oh yeah. Była dosyć fajnie. Zastanawiam się, jakby to rozegrać. Ich tu na pewno przyjdzie więcej. O wiele więcej. Jestem pewien tego. O. O wiele więcej niż można by było się spodziewać.
Guess everyone's a looter these days.
No tak. Siema, koleżko, pyk.
Target neutralized!
Tak.
Open fire!
O. Sekunda, gościu, muszę wymierzyć. Dobra, trzeba zmienić celownik normalny. Wow, spokojnie, kurde. Sun's too hot? Stary, no. Widziałem laski, które są gorętsze niż niejedno słońce. <laughs> Aha, właśnie. Kurde, ich tu dużo schodzi. Mówiłem o tym, że dużo ich tutaj zejdzie? No to miałem rację. Dobra, jeden strzał, jeden kill. To mi się podoba, tak? Tak, dobra brońka ogólnie to jest. Naprawdę dobra brońka. Tylko żeby nie marnować do niej amunicji, wszystko będzie cudownie, świetnie, pięknie. Wow, shit, chowaj się.
Okej, sekunda, sekunda, muszę tylko zmienić brońkę. Dobra. Dobra. Czemu wychodzi? Gościu dostał w głowę i się nie przejął. Nie no, po prostu... <laughs> To jest śmieszne trochę. Giń! O Jezu, zmarnuję pociski. Nie, dostał w głowę, lata bez hełmu, to jest dosyć ciekawe. I jakoś się nie przejmuje tym, że właśnie dostał w głowę, a ja nie trafiłem. Ja bym się troszeczkę bał ich, bo oni są dosyć porąbani, a ja zaraz zginę, więc się troszeczkę tutaj... O, dzień dobry. Tak mogę strzelać, z daleka jestem trochę cienki w tym, ale z bliska jak najbardziej. Aj, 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 nie trafiłem. Bo oni są tutaj, czy są tutaj z tej lewej strony? No nie wiem, przeładował tu drugą broń, a nie muszę nawet, ale fajnie, amunicja jest. A, mikro. No mikro to raczej średni plan. To dostał. Okej, na spokojnie. O shit, I ogólnie zrobiłem jedną rzecz. A mianowicie... O kurde, ła, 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 ła. Zmniejszyłem poziom trudności, ponieważ zbyt dużo razy padałem, a no nie chcę, kurde, robić z tego jakiejś gry typu Dark Souls. Więc po prostu... Okej, załatwieni. Więc po prostu zmniejszyłem sobie poziom trudności na normalny oczywiście. To nie na żaden łatwy, na normalny. Nawet mogę to chyba sprawdzić tutaj. Nie, mogę czy nie? Opcje? A, poziom trudności ustawiłem sobie właśnie na operację bojową, czyli na normalny. To jest najtrudniejsze, a to jest trudne. Bo zbyt dużo razy padałem, jak to powiedziałem wcześniej. No i tyle. Mam coś tutaj jeszcze? O kurde, kurde, spokojnie, spokojnie. Gdzie oni są? Bo nie widzę ich. Widzę ich gdzieś? Nie widzę ich. Przydałaby się amunicja do tej drugiej broni. Oni są gdzieś... Co to było? Gościu stał obok mnie. Słyszę ich gdzieś tam dalej. Staram się być ostrożny. Znaczy, nie pokazuję, że jestem ostrożny. <laughs> O kurde. Do widzenia. Czasami się trafi. Nawet to strzelanie nie jest takie złe. Aj, a dobra, jednak nie jestem zły w strzelaniu, nieważne. Tam jest jeden? Nie, tam jest kurde wisielec, masakra. To było? To jest porypane, aha. Tak, zdecydowanie. Przeskok, to jest jakaś osłona. Osłona, za którą się skryje? Tak jest. Dobra, siema koleżko. No tak jakbym strzelał z jakiegoś skauta czy coś. Tam jest koleżko następny. Gdzieś tutaj jeszcze jest następny, ale go nie widzę. Dam radę jakoś go wypatrzeć? O, jakby coś mogę rozwalić? Nie wiem co niby. Tą deskę? To? Nie. Ten murek? Wątpię, że murkiem dał radę, znaczy, że murek rozwalił pociskami. O, uzupełnię amunicję. Ale tylko do jednej broni? Nie, akurat do tej broni, do której chciałem. Dobra, dobra. Stój, kolego, co do mnie strzela? Bo muszę się chwilę odtegować.
Dobra, muszę tutaj zastrzelić jakiegoś frajera, który siedzi na działku. Jest coś tutaj jeszcze? Staram się tak... Patrzę. O, okej, to mi wystarczy.
Don't worry, they'll be back.
Hey, fuckface. Tell the 33rd to stand down. This is helping no one.
Sorry, but I answer to a higher authority than you, Captain Walker.
Oh, so you remember me now.
I do indeed. And I'm not the only one.
Masakra. Czy coś się zmienia z tym karabinem? Nie. Po prostu to jest tryb patrzenia. O wiele bardziej lubię, jak w grach jest opcja właśnie patrzenia przez celownik w ten sposób, niż po prostu strzelania, o, tak jakby z boku, nie wiem, jak to nazwać. Ogólnie mogłem coś tutaj rozwalić, ale nie wiem co. Dziwne to jest. No dobra, chłopaki, idziemy do przodu. No i jedna zastanawia mnie rzecz. Gra chodzi płynnie, a cutscenki niektóre są bardzo...
Gould led a bunch of armed looters against trained soldiers.
He didn't know this was gonna happen.
Maybe the loss was worth the gain.
A niektóre cutscenki mają jakby poniżej 30 FPS-ów. Jesus. Nie mogę ich nawet dobić? Mogę je dobić? Nie, nie mogę. Zresztą tu trzeba by było, kurde, wszystkich podobijać. Przecież to jest straszne, to cierpią jak nie wiem.
You smell that?
You're kidding, right? We're ankle deep in death. Of course I smell it.
No, not that.
Co jest, kurde, apokalipsa? Tak. Biały fosfor, wow, aż mam ciary. Ja pierdzielę. To jest straszne.
Soldiers, get ahead!
Dobra, już się chowam. Gdzie oni są? To jest pytanie numer 1. Kompletnie ich nie widzę. Widzę jakby tutaj? Ja pierdzielę. O Jezus. Co to tam idzie? Nie. Okej, chowam się. <laughs> Cudownie. Tu idzie jakiś, kurde, porąbany psychol. Co to jest? Jest!
Target eliminated.
Jest!
That's the last of them.
Why do this? These people were beaten. The fight was over.
It's a message to the survivors. Don't fuck with us. What survivors?
Gdzieś to była egzekucja. A no, niepotrzebne jest już. Wow, masakra. No dobra, do przodu trzeba iść. Nie ma co się oglądać, to jest raczej nic, co bym chciał, na co bym chciał patrzeć. Także idę. Tam był scout, ale mam coś lepszego. Mam naprawdę dobrą broń, ale z której nie powinienem korzystać zbyt często, bo jest zbyt fajna.
Would be the time to prove it.
Uuu. A to Gould już padł? Serio? O, teraz są normalne cutscenki, a tak to jest poniżej 30.
If I didn't know better, I'd think you were a fool or suicidal.
FPS-u w sensie.
You'd have to be to attack the gate head on. See, I think your little assault was meant as a distraction. A cover for your partner, Agent Riggs. Tell me where he is. Fair enough.
Jesus.
Next.
Slow up. You gotta be smart about this.
Okay, Gould's right there and I got a clean shot.
We open fire now, the civilians are dead. Does that mean nothing to you?
Begin.
Nic nie mogę zrobić.
Fuck it, I'm taking the shot.
Wait for your orders, Sergeant.
No chcę coś zrobić, nie mogę nic. Nie co tu patrzę.
You, take care of the rest of them. Yes, sir. Still have nothing to say, Agent? Maybe if you understood the hell you put these people through. Set them up.
A tam są cywile, o ja pierdzielę.
Walker, over here. We've got to save these civilians.
W jaki sposób? W jaki sposób? Oni są gdzie?
Now's our chance, Walker. We got an open path straight to Gould.
What about the civilians? We gotta save them.
Look, I know it sucks, but Gould's vital to our mission. The civvies aren't.
Our mission is to rescue people.
Nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć.
Please, Captain, we need Gould. Let me take the shot.
We can't let these people die, Walker.
No ale co mam zrobić?
You know it's the right call.
Gdzie oni są w ogóle? Ja nie widzę ich. Nie mogę się ruszyć.
Begin.
O, mogę już się ruszyć. Powiem szczerze, nie wiem, co ja mam zrobić, naprawdę. Cywile tam poszli, ale... No co mam patrzeć, jak gościu, kurde, tutaj umiera? To chyba sobie żartujesz. Co ja jestem jakiś, kurde, chorym psychicznym złolem, czy co? Gościu był popychany i traktowany jak gówno.
Adams, you're with me. Lugo, protect Gould.
O kurde, ale dostałem strzał od tego frajera, który zginie tutaj.
Don't worry, Gould. I got you.
No nie wiem, czy ja mogę jakoś uratować, ale nie mogę patrzeć, jak jakiś inny gościu też tam, kurde, cierpi. Co, mamy wybierać, kurde, kto zginie, a kto nie? Skoro możemy kogoś uratować i mamy do tego, kurde, szansę, to chcę to zrobić. O Jezus, ile... O Jezus, nie! Nie! Chyba se żartujesz, kurde.
Stój tam, kurde, stój! O, ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Giń, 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 giń. O, ja nie, nie, nie tutaj! Nie tutaj! Umieram! A nie żyję. Żyję. O, ja pierdzielę, ale ich tutaj jest dużo. To raz, dwa, że tu jest, kurde, jakiś skurczybyk wielki. Który gdzieś tam poszedł? Nie. Spadł? Siema. O kurde, nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Nie zginę tutaj! Nie, o kurde, dobra, żyję, żyję, żyję. Dobra, gdzie są przeciwnicy? Tam jakby coś mogłem rozwalić, ale nie wiem. Dobra, tam są, tutaj są nasi, a tam jest, kurde, jakiś frajer, który zginie. Nie wiem, gdzie są ci cywile, ale... Wow, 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 wow. Chowaj się, chowaj się. Wow, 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 dostaję, kurde, mocno dostaję. Wow. Chyba leży.
Tango down!
Chyba leży, udało mi się jakoś go trafić. Kurde, granate! <laughs> Dosłownie granate. Dobra, strzelam, kurde. O nie, nie, umieram, umieram.
Chance, Walker. We got an open path straight to Gould.
What about the civilians? We gotta save them.
Look, I know it sucks, but Gould's vital to our mission. The civvies aren't.
Our mission is to rescue people.
Wow, tutaj można zejść.
Look away. Stay behind me. Hold up. We gotta wait till they're gone.
A skąd mam?
Okay.
Nic nie widzę.
Okay. Don't talk. Just stop. The Aquatic Coliseum. Riggs is planning an attack.
Okej.
When? How?
I don't know.
Not good enough.
Nie!
No, wait. I don't know.
Nie!
What the fuck is he doing?
Exactly what I said he would.
Nie! Mogę go zastrzelić? O, ja pierdzielę, zarąbali go.
Let him rot. Come on!
Ja pierdzielę. No i cywili uratujemy, a ten gościu padł, no. No niby, kurde...
We're clear.
Ech.
Let's move.
Nie lubię takich decyzji. Nie lubię, no ale dobra. Jest niełatwo, jak widać. I...
Soldier up ahead. I'll handle him.
Aha, po cichu. No dobra, to w sumie zajmuj się nim. W sumie to chętnie uratuję tych cywili, bo... Może dałbyś mi też jakąś broń wyciszoną. Chętnie bym ją... O, przepraszam bardzo. Mam.
Grab his gun, Walker. It's got a silencer.
Mam właśnie tłumik.
Got another soldier. Be cool and follow my lead.
Dobra, jasne. Przecież go nie postrzelę, bo przecież zaraz, kurde, ogarną wszyscy, nie? Chyba on sobie poszedł. Dobra, że gościu wie, co robi. <laughs> Ja nie wiem.
What was that?
Walker, take him out silently. I got your back.
Okej, załatwiony. Kurde, sztangę ktoś tu zostawił na piasku, to się zepsuje.
Follow me.
No idę, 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 spokojnie. <laughs> Nie sądziłem, że tutaj, że można tam iść na bok. Ja w szoku jestem, co tu się teraz dzieje.
How do we decide this?
We could draw straws.
Seriously?
It's the only way that's fair.
Well, it depends on who's holding the straws.
Pick your target.
You can hold.
Be quiet about it.
I trust you.
Do you even have straws?
No.
Nie ma czasu, kurde, na to. No i ta akcja jest o wiele lepsza.
Don't worry. Everything's okay now.
Thank you.
Go on. Get out of here.
Now that we wasted all this time, we should check on Gould.
Just calm down, Lugo. We will.
All the soldiers are either dead or gone. We should be in the clear.
O! Czyli kurde na cicho było bardziej opłacalne, no bo jakby nie patrzeć, czy no, robienie tego na cicho było 100 razy bardziej opłacalne niż napierdzielanie się ze wszystkimi, przez co i tak cywile pewnie zginęli, więc nice, nice, nice. Nie spodziewałem się tego, jestem w szoku, nice. No, to ja tylko tyle potrafię powiedzieć, nice.
He's fucking dead. Now what are we gonna do?
What the hell is that?
A map. I think this was Gould's op plan.
Must be the gate they were talking about.
So what?
Gould thought it was worth dying for, Lugo. I'd say that's a pretty big so what.
To lepsze to niż walczenie z armią, gdzie no, jakiś gościu przykokszony wychodzi. Coś czuję, że będę musiał jeszcze go spotkać podczas rozgrywki.
Pretty exposed out here, Walker.
Right, let's get moving.
Ale przynajmniej teraz nie musiałem.
We should do something with the body.
There's no time, Lugo. Zone's still hot.
Are you kidding me? Gould's death is our fault.
It was his own damn fault.
Actually, it's yours for not letting me take that shot.
He led a suicide mission. They call him that for a reason.
What, I die out here, you're gonna leave me in the dirt too?
If you keep pissing me off.
How about I shoot you both if you don't shut the fuck up? Now let's go.
Kłócą się jak moje dziewczynki, no. O, rakietnica, nie interesuje mnie rakietnica, interesuje mnie amunicja. A tu mam, mogę iść dalej. Jaką mam, to sobie zmienię w ten sposób. Na wszelki wypadek, żeby mieć od razu szybki strzał, a nie kurde celowanie, jak gości będzie zbyt blisko, to myślałem, że tam ktoś stoi. No dobra, to idę do przodu. Chociaż jedną sprawdzę rzecz ogólnie. Czy tutaj nie ma jakichś danych wywiadowczych? Dawno nie znalazłem, pewnie nie znajdę wszystkich, ale tutaj zawsze właśnie się chowają, nie?
Ciekawe, ale tutaj chyba nic nie ma, nie? Wszystko jest, kurde... O kurde, myślałem, że to są wrodzy żołnierze. Ja mówię, wyszedłem sobie akurat na to, żeby, kurde, mnie zarąbali, nie? Super. Ale nic się tutaj nie świeci, więc idę po prostu przed siebie. Jak coś, to po prostu pominąłem to i tyle. No i co? Mam to uderzyć? Mam co zrobić? Ktoś to otworzy? Tak. Ale głośniej to się nie dało wejść, nie, panowie? Nie. Pewnie, że nie.
This is just fucked.
What are you talking about?
People died back there. Not just soldiers and civilians, but Gould. Our best chance of getting out of this hellhole.
Calm down, Lugo. There's nothing we could have done.
Don't tell me to calm down. We got no idea what the fuck we're doing here.
Yeah, you're right. Putting your faith in Gould, you are fucking clueless. Man, I'm through with this shit.
Fuck you! At least I'm doing my job! You're the one who's fine, just sitting back, waiting for things to unfuck themselves!
You think I like watching these people die, huh? You think I won't carry this shit to my fucking grave?
Stand down! Both of you! Stand the fuck down! The fuck is wrong with you two? We're in the middle of a fucking war zone, and you're fighting in the dirt like a couple of goddamn kids! You are Delta operators. Fucking act like it! All right then. We good?
Yeah.
Lugo!
Yes, sir.
No i to jest, kurde, to szacunek do cholery jasnej.
Good. Now let's keep moving.
Jak dzieci w przedszkolu. <laughs> Ech, jak dzieci w przedszkolu. No i co, ciemność, tak? A nie, ładowało się po prostu wszystko, <laughs> okej. Kurde, ta broń jest świetna, którą mam. Naprawdę jest świetna. Jest mocna i ma dużo pocisków.
So where we at? According to Gould's map, the gate's dead ahead.
To all you boys in brown out there in Radio Land, I'm happy to report that Agent Gould has left the building. Next up on our countdown, Agent Riggs, followed by Captain Walker and the fabulous D-Boys. So stay tuned, stay alert, and stay hydrated. Radio Man out.
No, nie cwaniakuj tak, panie radiowiec. By się jeszcze spotkał. Jakie to jest czyste, ej! Jakie czyste to jest. Powiem szczerze, że jak na zasypane wszystko piachem, to ta podłoga jest idealnie wyczyszczona. Przynajmniej w tym miejscu po prostu. <laughs> Odbicia ma normalnie takie jak po jakimś kurde środku do czyszczenia szyb i podłóg. No, chyba bardziej podłóg. Ale panowie, idziemy, czy tak będziecie stać? Trochę cicho tutaj jest, więc muszę gadać. <laughs> Uuu.
I'd say that's the gate.
Co to jest? Mordor?
Adams, take care of the lookout.
I'm on it.
Nie tym głośnym. A, okej.
Sweet dreams, bitch.
All right, Lugo, what are we up against?
An army? Give or take?
No shit.
How are we getting through this?
This might help.
Fine, set it up.
Wow!
You're fucking kidding, right? That's white phosphorus.
Yeah, I know what it is.
You've seen what this shit does. You know we can't use it.
We might not have a choice, Lugo.
There's always a choice.
No, there's really not.
No chyba sobie żartuję, że odpalę biały fosfor. Ja pierdzielę, bo co tutaj jest w ogóle?
You aim, Walker. We'll fire.
Ja pierdzielę, przecież to jest koszmarny, koszmarny wybór. Mogę stąd zjechać? Nie? Zablokowane, czyli ja muszę to zrobić. Bardzo mi się to nie podoba. No ale dobra, skoro trzeba, to trzeba. Skorzystaj z moździerza. Ja pierdolę. No dobra.
Okay, prepare to fire.
That in order?
Yeah, it is.
Fine. Launching camera.
There! On the balcony! We got intruders!
Camera online, sir.
Okay, targeting online. You ready?
Whenever you are.
Jakoś tu mam ruszać?
To hit those RPGs!
Jeb, kurde.
Prepping mortar.
Woohoo!
RPG's neutralized.
Dobra, gdzieś tu jeszcze coś jest? Tutaj jadą jacyś.
Take out those strikers!
A tutaj, okej, jasne.
Fire on my target.
Stand by.
Cyk!
Light them up.
Pyk!
Loading mortar.
Stój tam. Stój tam.
Loading mortar.
Snipers!
Fire!
Reloading.
O kurde, zaraz zginę.
Snipers are done.
Dobra, coś tu jeszcze jest? Właśnie dostaję dosyć mocno.
Soldiers by the Hummers!
Burn them.
Dawaj, kurde, wszystkich po kolei.
Preparing to fire.
Humvee's destroyed. What else we got?
Gdzie jeszcze co jest? O, tutaj.
Fire on my target.
Jakiś gościu strzela z rakietnicy.
Prepping mortar.
O kurde, okej, załatwiony. To tu jeszcze jest? Dużo, dużo ich tutaj jest, na pewno.
Track north to the trench!
Okej, idę tam, idę, idę, nie chcę zginąć.
Find them.
It's on the trench!
Fire on my target in sight.
Reloading.
Dawaj, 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 cyk.
Hummer disabled.
Ktoś tu jeszcze jest gdzieś? Ja pieprzę. O Boże.
No one's moving. It's over.
He's right, Walker.
Okay.
Jak stąd wyjść?
We're done. Let's get down there.
Ja pierdzielę.
Want to reach that gate before reinforcements arrive.
To było... Ja nigdy w życiu nie grałem w taką grę, gdzie po prostu... O mój Boże. No. Co tu odwaliliśmy? Ja pierdzielę. Dobra, przykro mi, bracie, ale musisz zginąć. Nieważne, że jesteś wrogiem czy nie. Ale...
This was too much.
Stop talking.
What'd you just say? It means the smoke is toxic. Keep your mouth shut.
Yeah, right.
Gee.
Ja pierdzielę. Chciałbym mi...
Let's just keep moving.
I'm trapped. I can't feel my legs.
Ja pierdzielę. Dobra, ja tam muszę iść chyba gdzieś...
Please, help!
Zginął.
Walker, come on, man.
Dobra, idę, idę, idę.
There's nothing we can do.
Nie wiem, nie mogę nawet... O, przeskoczyć mogę. O, jest. Ja pierdzielę. Co? To nie jest coś, co powinno się zrobić w żadnym wypadku. Powiem szczerze, czasem ta gra jest...
He's already dead.
Sorry, ale muszę cię dobić. Nie, nie mogę to patrzeć. Lepiej kulka w łeb niż cierpieć. Nie, nie wiem. Wow.
Why?
You brought this on yourself.
We were helping.
Co?
What? Oh no.
O kurwa. O.
Are those civilians?
Where'd they come from? There's no camp here.
They took them from the nest.
O.
That hotel back at the storm wall? No, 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 those can't be the civvies that got kidnapped. It's not possible.
Och, ja pierdolę.
Yeah, it is. That's why Gould stormed this place. He didn't want the gate. He was trying to rescue his people.
This is your fault, goddammit! Stop right there, Lugo. But it is! He wouldn't listen! We didn't have a choice! He turned us into fucking killers! That's enough, Sergeant! No! No! Control yourself! Now!
We need to keep moving.
What?
Co mamy zrobić, co?
Reinforcements will be here any second. We need to keep moving.
But Walker, you're not even...
I'm gonna make these bastards pay for what they've done. Now, are you with me or not?
No przecież jeszcze żadna gra nie pokazała czegoś takim, nie wiem, wow. Jeszcze nie grałem w taką grę, która tak... O nie, dobra, starczy tego. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z Spec Ops The Line i... Siema, no siema.